Kraków. Duże mieszkanie, apartament, cena poniżej 13 tysięcy za metr. Do wejścia. Sprzedam. Szukam, szukam, nie ma. Brak. Podobno ceny nieruchomości w Krakowie oszalały. Ale nie u mnie. Zacznijmy od początku. Willowa część Starego Bieżanowa, domy z ogrodami pośród drzew, cisza i spokój. Zapraszam do dwupoziomowego apartamentu w zabudowie bliźniaczej o powierzchni ponad 153 metrów. Oprócz pokoju z dużym balkonem na piętrze, to właśnie salon z kuchnią i tarasem stanowią ponad 40-metrową strefę dzienną. Dębowy parkiet, fornirowane drzwi, trzyszybowe okna, klimatyzacja, biokominek, nowa kuchnia, łazienki. To wszystko podkreśla wysoki standard wykończenia. Taras, balkon i zieleń za oknem cechują miejsce gwarantujące ciszę i spokój. Prywatna strefa na drugim poziomie to dwie komfortowe, klimatyzowane sypialnie, każda z osobną garderobą. Pomieszczenia są dobrze doświetlone, nie tylko oknami dachowymi. Dla podkreślenia wygody użytkowników przy sypialniach jest łazienka z wanną i prysznicem. Czas na podsumowanie.
Drodzy Państwo, kończę prezentację na tym oto pięknym tarasie. Czy można chcieć coś więcej? Dookoła zieleń, cisza, spokój, intymność. Dwukondygnacyjny, komfortowy apartament ponad 150 m2. Dwa miejsca parkingowe i uwaga, cena tylko niecałe 12,5 tysiąca za metr kwadratowy. Zapraszam na prezentację, musicie to zobaczyć na żywo. Do zobaczenia.